Witamy w Twitchowych wiadomościach, kino nad kinami, afera szponcicielska Lakiego Luka i Suchara, próby oszustwa, gdzie pójdą pieniądze zbierane na cel charytatywny, wielkie wyzwiska, nieuczesana ofiarą ataku w Japonii, turniej Multasa w Cesa Sorsa, to i wiele więcej już dziś. Zaczniemy od paru krótkich newsików. Na przykład fakt, że Kuke 2115, a bardziej jego album, ma 9. miejsce na całym globie. Łotasiet, jest to wyczyn. Gratulacje. Nowy zawodnik na rynku GTRP. Tomek Olejnik pluje na pieniądze widzów i nie chce bajców.
Wystarczy tych bajców, nie chcę tych bajców. Zaraz nie będzie wcale tych bajców. Ja pierdzielę. Czemu ja nie mogę
Boże, jak tego namiętnie bierzesz do ust.
Zaraz nie będzie wcale tych bajców. Ja pierdzielę. Czemu ja nie mogę tego zmienić? Nie chcę tych bajców.
No i tak do oporu. Ważne ogłoszenie od redakcji do mieszkańców Piły. W mieście, przy parkach i terenach zalesionych zauważono wzmożoną agresję u dzików. Może być to powiązane z okresem godowym tych dzikich świń. Dlatego uważajcie i dopóki sytuacja się nie uspokoi, trzymajcie się bliżej terenów zabudowanych. Odbyły się pierwsze dwa mecze w turnieju Multasa. Team Suchara starł w pył drużynę Gucia i Dimonza. Niektórzy twierdzą, że to przez to, że Gucio ma zapalenie krtani, przez co źle się czuł oraz nie trenował. Wymówki wymówkami, ale były potężne emocje. Świadczy o tym puls Dimonza oraz co niektóre klipy.
I proszę państwa, oj, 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 wyłapali, Gucio, triple kill! Kurwa!
Gucio, Gucio!
O kurwa!
Gucio!
O!
Ty cztery fragi zrobił!
Suchar! O kurwa!
Suchar jeszcze tutaj schowany! Słuchaj, Gucio z Ace'em! Gucio z Ace'em!
Akcji było serio sporo.
Jeszcze na
Jeszcze nie, ale jeszcze uwaga.
A nasz mecz ktoś oglądał Multiego? Jak się podobało?
Mam ich.
Ktoś na nas postawił dzisiaj?
Na bananie, w chuj.
Plotki też mówią, że Delord był odpalony.
Tak, mamy to.
Suchar będzie. Zobacz, odcinają to. Wow! Co?
Podwójny?
A szef drużyny Fiutold Tacikiewicz wyznał, że tęskni za widzami i jak tylko wyzdrowieje, to
Multi dość stronniczo komentował, to jebać go.
rusza do streamingu z nową energią.
Było git ze zdrowiem, się pojebało tak.
Ktoś mi kupi suba u Multiego, żebym to zobaczył? Bo go nie będę wspierał?
Kombo, ale będzie git, nie umiera się od tego. Chwilę jeszcze się pocierpi, antybiotyk zacznie działać, będzie wpyte. Też powiem wam szczerze, że nie widzi mi się taka przerwa od streamów i tęsknię za tym i lubię to robić i kurde, postreamowałbym, ale siedzieć, kaszleć wam, wkurwiać się, bo też przyznam, jestem rozdrażniony tak jako tako, bo cały organizm jest rozdrażniony, to Już wolę przewczyć kilka tych dni w domu i jak się wykuruję, to wrócić.
Bo masz dla subów tylko wody.
No i przekopę też dostał szachista Rudecki i Gerber. Dostali manto od Ewroniaków, więc czerwona karteczka. No ale co tu się dziwić po takich akcjach?
Gniazdo, pod gniazdo. Bartek, kontrolujesz tam sprawę?
Tak, tak.
Przy czerwonej, przy czerwonej. Nie mogę się pierwszy. Dawaj go.
O kurwa! A nie, to jest Spaniola, kurwa. Ja...
Dziś grają Team Graf na Team Nitro i Team Junk Multi na Team Shelly. Będzie się działo, fajnie się to w sumie ogląda. Dzisiaj pewnie gwiazdą będzie Kamil Kowal z drużyny Grafa. A my lecymy dalej do szponcicielskiej dramy.
O co tu chodzi?
Jak wspominaliśmy ostatnio, Suchar miał streama charytatywnego z Mamutem i Lakim Lakiem, na którym uzbierali 17 tysięcy na pilną operację oczu żony Lucky Luka. Wydarzyło się jednak coś dziwnego. Zaraz po zakończeniu streamka charytatywnego streamer zakupił kartę graficzną GeForce RTX 5070, która kosztuje 3200 zł. Suchar skomentował klipa na Xie oraz wypowiedział się na streamie Pawła Delorda Szabli.
W każdym razie, jak ktoś z tobą rozmawia i mówi kurwa ci o żonie, a jednocześnie ci mówi, że jest kurwa, ma jakieś długi i jakieś długi spłaca i nagle widzisz, że kupił sobie kurwa kartę za 6000 złotych, a jednocześnie na streamach mówi, że nie ma kurwa kasy na bieżące opłaty, no to coś jest kurwa nie tak. No jest jakiś szpont.
No jest coś, no nie, No tak.
Jest jakiś szpont.
Nie no, nie no, to nie ma czegoś współczuć. Ja po prostu powiedziałem, że przecież jak będzie jakiś szpont, to że kasa pójdzie na jakiś inny cel charytatywny i tyle.
No dobra.
Cel charytatywny kurwa zaraz będzie moją kieszenią.
Niepocieszony Lakilak, oskarżony o szponcenie, nie przebierał w słowach.
Teraz widzicie, kurwa, jaki to jest, kurwa, drań pierdolony, kurwa. Nie chcę cię, kurwa, suchar, kurwo, znać. Ty, kurwa, śmieciu jebany. Ty szmato pierdolona. Ty dziwko, kurwo. Pierdolony oszuście wale, kurwa. Wyjebałeś, kurwa, ludzi, śmieciu pierdolony, kurwa, na pieniądze moich widzów, którzy tobie wpłacali, ty kutasie pierdolony, na to, żeby moją żonę, kurwa, wyleczyć. Ja mam odłożono od swoich widzów, którzy wpłacili mi, kurwa, na szczęście na konto 6800 zł, kurwa, na leczenie mojej żony. Jebać cię, suchar!
Czując szpont z kilometra otwarcie, powiedział widzom, że będzie robił zwroty donejcików.
No dobra, no co? No to wysyłamy kurwa na pieski? Jak ktoś chciał w donajcie pieniądze i po prostu chciałby zwrot, to napiszcie do mnie maila, Instagrama z dowodem wpłaty na dono i ja z wielką chęcią kurwa odeślę każdemu. Każde kurwa 5 zł, jakie tylko było, jak było.
No i dlatego musiało dojść do debaty na Discordzie. McKyler twierdził, iż kartę kupił z własnych pieniędzy, a te ze zbiórki pójdą na żonę.
Na zabieg oka. U mnie co się nazbierało, okej? U mnie. Tylko u mnie. A tamte pieniądze to są pieniądze życie i ten. Ja powiedziałem sobie tak, bo ja kiedyś powiedziałem, że jak będzie trzeba, to dołożę.
Położę, w sensie takim, że nie kurwa wszystko z jedzenia i najlepiej nie żryj nic kurwa, wszystko z rachunków i najlepiej prądu nie miej i nie streamuj kurwa, wszystko z tego i z tego i z tego jeb kurwa, bo nie
No ale dobra, no jeśli ktoś byłby, kurwa, zagrożony ślepotą w moim towarzystwie, to bym se, kurwa, nigdy karty graficznej nie kupił. No ja pierdolę, no. Wiecie, o co chodzi. Nawet jakbym zrobił cel, nie wiem, na kartę graficzną, a w międzyczasie się okazało, że nie wiem, kurwa, że strzelam, Sandra rękę złamała. I bym nie miał innego hajsu, to bym nie kupił tej karty graficznej i bym jej, kurwa, rękę poskładał, nie?
wolno, bo przecież zdrowie ważniejsze. Tylko ja mam kurwa środki różne, ja mam środki na rozwój kanału, tak jak ty, mam środki kurwa na to, tak jak ty, bo tu jest ten cel i mam środki na jedzenie kurwa. To jest podstawa egzystencji. A ludzie kurwa człowieku se wymyślili kurwa, że ja przedłużyłem zdrowie Agnieszki nad kartę. No wyobrażasz sobie kurwa, gdzie jeszcze powiedziałem, że mam kurwa luźne jeszcze środki w innym miejscu, bo mam oddzielnie te kwoty.
Ogólnie serio całość się nie kleiła zbytnio, astygmatyzm i nadwzroczność. Więc widzowie byli podejrzliwi i grzebali w sprawie, przeszukując internet, kliniki, patrząc na ceny zabiegów korekcji wad pani żony i tak dalej. Na jaw wychodziło, że dużo klinik oferuje taki zabieg i nie jest on aż tak drogi, jak pierwotnie zakładano. Wiadome było jedno, ktoś tu szponci.
Przecież kurwa człowieku to wszystko idzie na leczenie kurwa, na oczy. No to jak kurwa? Ty serio mówisz? No widzisz, że gadam z Sucharem. Suchar się z niczego nie wycofał. Tu poszła drama, afera spowodowana przez hejterów, spowodowana przez ludzi, którzy chcieli kurwa zaszkodzić. Ty naprawdę kurwa tak uważasz?
Nie, jakby ja już powiedziałem, ja powiedziałem publicznie, że jak ktoś się czuje oszukany, to może do mnie napisać i na pewno to z donate'ów, na przykład jak ktoś wysłał donate'a, to ja zwrócę, to na 100%, bo niektórzy...
Przecież zobacz. Nie no dobra, ale chwila, nie, no bo tutaj kurwa, no bo tutaj pisze, że napisał. No ale to po co wysyłasz kurwa, a potem piszesz, że to jebiesz?
Ostatecznie okazało się, że pan Igor ma aniele serce i nie chciał, żeby pani żona oślepła, a ona w dupie miała swój zabieg i całą zbiórkę. Pojechała se robić włosy do Warszawy.
No zadzwonić ciężko na odległość, to ma
Reagować.
Tak, że ja muszę iść, bo mam farbę na włosach.
rację.
Czy ty łapiesz?
A chuj z tą farbą kurwa, twoje oczy, a ty o farbie mi pierdolisz.
No pewnie. Będę wyglądała, bo mi wyjdą wszystkie włosy. Super.
<laughs>
Jeszcze łysa.
Chuj z włosami kurwa, abyś oczy miała dobre.
No i spektakl ogólnie miał narrację, jakoby to żonka naszpąciła.
Ja pierdolę, o co tu chodzi?
Grają, a ty im się każesz jeszcze dowiadywać?
A co?
Kurwa!
Co? Mówię ci. A nie, ty...
Jaja sobie robisz?
Głowie też mam.
No mam dosyć i się rozłączanie, no weź wypierdalaj, kurwa.
To jest jakiś
Żart, kurwa. To nie jest kurwa do żonaty kobieta, to są wszystko skutki uboczne.
Dał kartę graficzną wyżej w priorytetach od kurwa oczów, a ona dała farbę do włosów Nad oczy.
Leki, które ona bierze, są silne i te leki powodują skutki Mogą dlatego ona
Chuj w te oczy chyba.
Suchar do samego końca nieco podejrzliwy, ostatecznie pogodził się z Luckym Luckiem, który orzekł, iż kartę zwróci, co się swoją drogą nie udało.
No tak, no, Suchar.
Na dzisiaj to koniec. Jutro kolejna część telenoweli.
Ale ja chcę znać między nami, kurwa, czy ty jesteś na mnie za to obrażony?
Nie no, obrażony nie jestem, bo tu się tyle odpierdoliło emocji, że już dla mnie to jest zabawne.
Czy wybaczyłeś mi, kurwa, mój ruch?
Widzowie w większości nie uwierzyli w opowieści Luckiego Luka, a detektyw Szczurlok mówi, że po głosie co najmniej 50% wypowiedzi to szpont. <laughs> Kontynuacji dramy jednak, tak jak mówi Suchar, nie będzie. Po paru godzinach w nocy Lucky Luke połączył się ponownie z Gołtrym Gołtarem i oświadczył, że całkowicie chce się wycofać i odciąć od zbiórki. Poradzi sobie sam w swoim czasie i pochwalił się też, że dostał KCIP na Kiku.
To się właśnie stało, wydarzyło. Już chuj nieważne, że w tym wzięła czy nie wzięła udziału karta graficzna, to już ma mniejsze znaczenie. Ja się z tego wycofuję. Chciałbym, żebyś oczyścił się, kurwa, z tej zbiórki jak najszybciej, kurwa, panie kolego. Oddaj, kurwa, to, co masz, chcesz, czy to, co powinieneś, co uważasz za stosowne, zrób. Ja po prostu nie chcę. Chciałbym, żeby między nami relacja jako streamerami została czysto streamerska i tylko chciałbym cię naprawdę przeprosić za to, że zająłem ci twój, kurwa, czas.
No szczerze, jakby się Lucky Luke nie tłumaczył, to chyba logicznie może chłop zrozumieć, że z perspektywy widza to wygląda jak zimna i perfidna próba oskrobania suchara bez skrupułów z kasiory. Najpierw telefony, że zbiórka jest pilna i wzrok partnerki wisi na włosku.
Nie znam jednego kurwa normalnego człowieka, który by mówił, że pilnie potrzeba operacji dla żony i jednocześnie by wydawał 3000 na nową kartę graficzną.
Dosłownie. No tak.
Potem stream charytatywny, a potem niefortunny timing kupna karty graficznej i nieścisłości z żoną, która robi sobie włosy w Warszawie i ma wyjebane na operację. No niestety nie chcemy oskarżać, ale pół internetu miało pompę z tej szponterskiej afery i z trzeciej osoby wyglądało to jak próba wyłudzenia kasy.
Mega szponterska akcja.
W sumie dobrze Lucky Luke postąpił, rezygnując ze wsparcia i kompletnego odcięcia się od zbiórki. Nie trafiła do niego ani złotówka, jest on czysty i na przyszłość takie akcje trzeba organizować czarno na białym. Dokument od doktora, wycena zabiegu i dopiero robimy streama, tak żeby nikt już nie naszpącił. Historia zakończyła się happy endem, streamerzy są pogodzeni i można dramę zapomnieć. Pilne! Z ostatniej chwili Aleksander Random Bruskardaś pod natłokiem ciągle rosnącego hejtu ma do przekazania orędzie do hejterów.
Dobra. Typie, kurwa. Solo? No dawaj, no dobra, soluwa.
O! Nagle jestem otoczony przez 40 twoich kolegów. No, jesteś lepszy.
Tatuażet przesyła 10 zł.
GG, WP. Nikogo nie ma. Już się zamachuje. Chłop się zamachuje, a nagle 40 jego kolegów, kurwa, mnie napierdala.
No i co tam słychać w Japonii? Diables nadal ino żre frytaty w McDonaldzie.
Tutaj do zestawu, jak bierzesz zestaw.
GG.
Ale no są też inne dziwne przebieranki z Emilem.
Dawidku? Nie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
A nawet przyprawianie rogów dla Diablesa w barze dla mięśniaków. Gdzie normalnie se kulturysta robi pompeczki nad Karoliną?
Ja to wybierałem, więc jestem sam sobie winny.
Jaki kuklak.
Streamy są na razie z Tokio. Ekipa zwiedza miasto i odwiedza różne restauracje i atrakcje typowo miastowe. Jak to na IRL-ach, są też inne różne dziwne szoty, jak na przykład Japończyk atakujący turystów jakimś wirusem. Tak, dokładnie tak. Zobaczcie na klipie, jak se chłop idzie i specjalnie zdejmuje maseczkę, żeby kichnąć na nieuczesaną.
Znaczy jak długo wytrzyma? Najwyżej u tych Mejdo podłączy się do ich Wi-Fi i go...
Ktoś tam nakichał chyba.
No będzie tak było, stronę.
Ty, ktoś tam nakichał. The fuck?
Co to było? Wy widzowie widzieliście to kichnięcie?
Chłopie, kurwa, zamiast pytać widzów, czy to widzieli, idź mu kurwa lepę zapierdol. No kurwa, człowieku. Dobra, diable, zwrócisz z Japonii, ja ci załatwię kurwa receptę na testosteron, bo to kurwa tak nie może być. No kurwa, stary.
The fuck?
Co to było? Wy widzowie widzieliście to kichnięcie? Tak było. Mejdo podłączy się do ich Wi-Fi i go...
Ktoś tam nakichał chyba.
No będzie tak było.
To był atak biologiczny. Bro, nie do...
Oby wrócili cali i zdrowi, ani nie przywieźli kolejnej zarazy jak ekipa koreańska. Na pewno nie ma upadlania się i chlania do zgonu, są to streamy raczej family friendly, ale akurat dopaminki i kontentu jest dużo, ze względu na dramę z Lakim Lakiem, która trochę dziś zajęła, więcej Japonii w kolejnym odcinku.
Tatuażet przesyła 10 zł.
No i co? To tyle na dziś. Dzięki za dono i naraesa.